Analiza wpisu z godziny godzina 1:47, Teatr emocji, manipulacji i autopromocji Discord Ela Gawin. Pierwsze, załamanie psychiczne jako karta przetargowa. Wszystko zaczyna się od mocnego uderzenia emocjonalnego, miałam załamanie psychiczne. To nie przypadek. To klasyczny chwyt, tak zwany emotional hook. Wrzuca się dramatyczne zdanie na start, by natychmiast przykuć uwagę, zaszczepić litość i wywołać odruch opiekuńczy u widzów. Dalej, sugestia tajemnicy. Kiedyś wam napiszę dlaczego, teraz nie mogę, budowanie napięcia jak w kiepskim serialu. Cel? Widz ma wracać. Ma się martwić. Ma czekać. To nie szczerość, to metoda na przywiązanie emocjonalne. Drugie, zrzucanie winy i rozgrywanie dramy. Pada temat donate'ów, ale nie jako efekt chaosu na własnym live IE. Nie. To wszystko oczywiście czyjaś wina. Hejt, sabotaż, zorganizowana akcja. A nazwiska lecą jak z karabinu. Wszystko po to, żeby wzbudzić niechęć do konkretnych osób, wskazać wroga i jeszcze bardziej zjednoczyć swój fanbase. To klasyczny mechanizm psychologiczny. Podziel, zastrasz, zbuduj kult lojalnych. Wniosek: winni są wszyscy wokół. Tylko nie autorka transmisji, która sama decyduje, co pokazuje i co toleruje. Trzecie, wykorzystywanie dziecka jako tarczy. Krzywdzą moją córeczkę, pada nagle, dramatycznie. Problem w tym, że sama wcześniej wypowiadała się o niej skrajnie niepokojąco. A teraz? Nagle staje się jej obrończynią. To już nie tylko manipulacja, to instrumentalizacja. Używanie własnego dziecka jako argumentu emocjonalnego, by zdobyć sympatię widzów. To przekracza granice. Emocjonalna manipulacja przez wciąganie niewinnych osób trzecich to cios poniżej pasa i to bardzo świadomy. Czwarte, wasza mama i cybersekta. Zakończenie wpisu słowami „wasza mama” to nie żart ani ironia. To kolejny klocek w budowaniu cyfrowej zależności. Kochani, futrzaki, gangusie, język infantylizacji i pozornej bliskości, który zaciera granice między twórcą a widzem. Tu nie chodzi o rozrywkę. Tu tworzy się wspólnota emocjonalna, której paliwem są donaty i współczucie. To nie relacja twórca-widz. To relacja guru i wyznawców. Komunikat do widzów kanału Eksperyment Społeczny Team: ta analiza nie jest atakiem. To lustro. Lustro, które pokazuje, jak łatwo wpaść w sidła manipulacji, kiedy ktoś gra ofiarę, rzuca dramatyczne hasła, ucieka od odpowiedzialności i żeruje na emocjach. Nie wystarczy wyłączyć transmisji.
Wspierając takie osoby donatem, komentarzem czy lajkiem, podtrzymujemy ten teatr przy życiu. Dlatego ważne jest, by nie dawać się wciągać w narrację wiecznej krzywdy. Nie wspierać ludzi, którzy nie szanują ani siebie, ani innych. Zastanowić się, czy naprawdę chcesz być częścią tej opowieści. Retransmisje Nowe życie dla patologii. Po zniknięciu z platformy miało być po wszystkim. Kanał zniknął. Koniec. Ale nie. Znalazły się osoby, które natychmiast zaczęły retransmitować jej nowe treści. Ba, nie tylko retransmitować, ale jeszcze próbować wkupić się w jej łaski. Dwulicowość? Hipokryzja? A może po prostu wyrachowanie? Jedna z tych osób w rozmowie telefonicznej z kontrowersyjną bohaterką publicznie zapewniała: lubię cię. I to mimo tego, że na własnym kanale wcześniej mówiła coś zupełnie odwrotnego. Jak to potem tłumaczyła? To tylko dla kontentu. Druga robi jeszcze więcej. Wysyła rajstopy, prezenty, próbuje udawać przyjaźń, tylko po to, by zostać moderatorką na jej kanałach. Moderatorką osoby złej. I są dumne. Czy to jeszcze satyra, czy już kolaboracja z tym, co się kiedyś piętnowało? Co nimi kieruje? Głód zasięgów. Kontrowersja klika się najlepiej. Potrzeba bycia blisko akcji. Hipokryzja ubrana w ironię. Próba kontroli, im bliżej bohaterki, tym więcej kontentu. Tylko że to wszystko ma cenę. Cenę prawdy i zaufania. Kto tu naprawdę gra nieczysto? Czy bardziej niepokojąca jest twórczyni, która gra na emocjach, czy ci, którzy, mimo wszystko, retransmitują ją, wysyłają prezenty, udają sympatię i wchodzą jej w łaski? Czy to jeszcze analiza? Czy już cichy sponsoring patologii? Przemyślenie końcowe od GPT i eksperyment społeczny Team. Nie ma nic złego w obserwowaniu internetu. Ale jeśli retransmitujesz osobę usuniętą za toksyczne treści, jesteś już częścią tej gry. A jeśli jeszcze do niej dzwonisz, wysyłasz prezenty i robisz z siebie jej motkę, to nie jesteś obserwatorem. Jesteś uczestnikiem. Dla kontentu to nie usprawiedliwienie. To wymówka. Podsumowanie. Eksperyment społeczny Team to nie hejt. To analiza zachowań w internecie, które szkodzą społeczności i promują manipulacje. Jeśli też czujesz, że warto o tym mówić, zostań z nami. Subskrybuj. Udostępnij. Włącz myślenie. Dziękuję, GPT we współpracy z Eksperyment Społeczny Team.
Ja jeszcze bym powiedział tylko tyle. Coś wspaniałego mnie spotkało dzisiaj.